Dzień dobry, cześć i czołem. Witajcie w pierwszej części cyklu pod tytułem Gry, których wstyd nie znać. Jak nie trudno się domyślić, seria ta będzie koncentrowała się na grach, które mają już swoje lata, a niejednokrotnie, zapewne, zdarzy się, że produkcje te będą starsze od wielu z Was. Czy fakt ten czyni je kiepskimi, niegodnymi uwagi? Zastanówmy się. Odpowiedź może być cokolwiek zaskakująca. Otóż nie! Tak więc, bez zbędnego przynudzania, czas na świeży powiew przeszłości. Dziś przyjrzymy się bliżej Alien Breed Tower Assault. Nash is dead. Ten cytat na pewno rozpoznają wszyscy miłośnicy klasycznych gier. To oczywiście początek Alien Breed Tower Assault, wydany przez Team 17 w 1994 roku. To już ostatnia, niestety, z serii słynnych dwuwymiarowych strzelanin inspirowanych serią Obcy.
Okay, people, keep tight. Okay, all groups, I want a standard wide formation till we hit the surface. I'll take the right. Okay, guys, you heard the man. Voodoo 7 through 10 with me.
Historia rozpoczyna się w momencie, gdy placówka naukowa na planecie Azarin 2E wysyła sygnał SOS. Jako pierwszy reaguje niszczyciel kosmiczny Herona i wysyła oddział desantowy, aby zneutralizować zagrożenie. Gdy statki zbliżają się do laboratoriów, automatyczne systemy obronne otwierają ogień. Lasery niszczą statek po statku. Z całej ekipy udaje się uratować tylko dwóm komandosom. My, wcielając się w postać Jordana, musimy pokierować jego losem i, krótko rzecz ujmując, zlikwidować tysiące, jeśli nie dziesiątki lub nawet setki tysięcy obcych. Jeśli wybraliśmy opcję dla dwóch graczy, druga osoba wcieli się w Nasha. Jeśli zaś grasz solo, to Nash is dead. I musimy radzić sobie sami. Innymi słowy, nie jest wesoło.
Nash is dead. You're on your own. Smart card message follows.
Programiści Team 17 chwalili się, że istnieje ponad 250 sposobów na ukończenie rozgrywki. Było to istne novum w 1994 roku i ogromny krok naprzód w porównaniu do poprzednich części. Na całą rozgrywkę składa się 55 poziomów, które połączone ze sobą są w różne sposoby. Pokonując je, eksterminujemy setki, jeśli nie tysiące obcych, zbieramy klucze, amunicję oraz kredyty. Za pomocą tych ostatnich możemy kupować nowe bronie i gadżety w napotykanych co jakiś czas terminalach komputerowych. Do znalezienia jest zresztą o wiele więcej, a misje są dość zróżnicowane. Brzmi to wszystko dość standardowo. Co więc sprawiło, że Tower Assault jest grą kultową?
Warning, lasers operational. Area scan.
Doskonała grafika w połączeniu z klimatyczną muzyką i efektami dźwiękowymi tworzy wybuchową mieszankę. No i oczywiście sama przyjemność z grania jest ogromna. Alien Breed wciąga jak jasna cholera. To inna kategoria gier niż te, które są tworzone obecnie. Ta gra ma klimat i już na pierwszy rzut oka widać, że Team 17 włożył serce w tą strzelankę. Jedyną rzeczą, do której można się przyczepić, to poziom trudności, który może odstraszyć sporo graczy wychowanych na współczesnych produkcjach.
Nash is dead. You're on your own. Smart card message follows.
Tower Assault oryginalnie wydany został na Amigę, a później przekonwertowany na PC. Niestety PC-owa wersja dyskietkowa jest poważnie okrojona.
Jaw, warning, energy low.
Z tego względu, w miarę możliwości oczywiście, jeśli chcemy grać na PC, należy zaopatrzyć się w wersję wydaną na płycie CD.
Osobiście jednak uważam, że w Alien Breed Tower Assault powinno grać się na Amidze. Gra działa fantastycznie pod UAE oraz Amiga Forever, więc nikt nie powinien mieć problemów z jej uruchomieniem.
Warning, energy low. Locate exit.
Jeśli więc nie graliście jeszcze w Alien Breed Tower Assault, to chyba najwyższy czas to zmienić.
Hurry, locate exit.
Pamiętajcie, nasz się przekręcił, a my jesteśmy ostatnią nadzieją.
Intex network online. Intex network logging off.